Mała rzecz, w której tkwi wielka moc. Choć w nieco innej formie, lecz znana już w czasach babilońskich, dziś znajduje się w każdym domu. Bez niej nie funkcjonowałoby wiele urządzeń i gadżetów, co zdecydowanie utrudniłoby nam życie. Bateria, bo o niej mowa, ma dziś swoje święto. I nie tylko od święta warto jednak pamiętać o tym, że baterie, choć pożyteczne, zawierają metale ciężkie i dlatego są niebezpieczne dla środowiska i ludzi. Jedna bateria guzikowa może skazić czterysta litrów wody i jeden metr sześcienny gleby. To powinno być wystarczającym argumentem, by zadbać o jej prawidłową utylizację. Dużym ułatwieniem w tym względzie są czerwone pojemniki, które stanęły w dwudziestu lokalizacjach w naszym mieście. To właśnie do nich można wrzucać zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny, nie przekraczający pięćdziesięciu centymetrów. Bez względu na ich wielkość elektrośmieci do śmietnika wystawiać nie wolno, ale można się ich pozbyć w prosty sposób. Do wyboru jest kilka możliwości. Jedną z nich jest nowy system odbioru wielkogabarytowego sprzętu elektrycznego bezpośrednio z domu pod nazwą decydujesz kropka p l. Ze szczegółowymi informacjami na temat projektu można zapoznać się na stronie pod taką samą nazwą. Tam też należy wypełnić formularz zgłoszenia odbioru. Wielkogabarytowy sprzęt A G D odbierany jest bezpłatnie. Dbając o te czynności, przejmujemy odpowiedzialność za naszą planetę, bo troska o ekologię powinna stać się naszym codziennym nawykiem, a nie przykrym i unikanym obowiązkiem.